Dlaczego w Katowicach albo gdzieś nawet w Warszawie nie mamy tak jednolitego koloru taksówek? Ale zobaczcie tutaj, jakie są szerokie chodniki i jak mi się to podoba.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Was zabrać samego rana do najpiękniejszej kawiarni na całym świecie w nowojorskim stylu.
I tak już widzę ten budynek. Wow. Ostrzegali przed kolejką i nie mówcie, że tam jest kolejka. Czy ktoś stoi na pasach? Gdy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku otwierano nowojorską kawiarnię w Budapeszcie, lokal ten miał być najpiękniejszą kawiarnią na świecie. Idea, mimo upływu lat, została podtrzymana. Potwierdziły to różne rankingi, w których przyznano jej tytuł tej najpiękniejszej.
Wow, robi mega wrażenie. Yeah.
Jeszcze raz wam pokażę tak na szybko, jak to wygląda ten budynek. No przepięknie, no. Warto, warto. I przyjdźcie sobie tu wcześniej.
Do you find yourself under the weight? You're just wishing you could clean the slate. Like you're tumbling and you won't slow down. Do you feel like all you do is wait? And you're helpless in the hands of fate? Like you lost your way and can't get found. But did you know you shine and I'm falling for the way you smile? You're gonna take the fight now. Punch the lights out. 'Cause you're a champion. You are. Champion. You are. When you're on the edge, you're fading fast.
Let the future light up your path.
Zobaczmy, co tutaj są znicze. To są zdjęcia chyba ofiar tutaj, <clears throat> które były torturowane. Jak byłem na tym basturze, tym autobusie dookoła miasta, <clears throat> właśnie powiedzieli coś o tym właśnie miejscu, że tu byli więźniowie, ale nie wszyscy byli winni, a byli torturowani.
The next day.
Mały spacerek, jeszcze w tej części miasta nie byłem, a tu jest tak fajnie Budapeszt podzielony na dzielnice. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, dziewiąta, dziesiąta. Nie wiem, ile tych dzielnic jest po jednej stronie, czy po dwie. Po dwóch stronach oni to liczą. Zobaczcie, jakie tu przepiękne budynki.
Like all you do is wait, and you're helpless in the hands of fate. Like you lost your way and can't get found. But did you know you shine and I'm falling for the way you smile? You're gonna take the fight now. Punch the lights out. 'Cause you're a champion. You are champion. You are.
Zobaczcie na moje śniadanko. Tost francuski. Troszkę na słodko z serem pleśniowym brie. <clears throat> Ser pleśniowy i mam nawet borówki czy jagody. <clears throat> Bekon. Ja pierdzielę, ale to jest dobre. Ten bekon tak chrupki. I to pasuje do sera brie. Te borówki czy jagody.
A few moments later.
Budapeszt, dlaczego ty jesteś taki piękny? Jeszcze ta złota jesień jak w Polsce. Ja stąd nigdzie nie jadę. Ja tu zostaję, przecież tu jest tak pięknie. Słuchajcie, ostatni mój dzień. Boże, ta jesień i tak ciepło jak wiosnę. Wiosna po prostu. Co tu wypatrzyłem, jaka fajna restauracja przy Dunaju z zabytkowymi tramwajami. Jak grzeje normalnie jak w Hiszpanii. Jestem w bardzo fajnej restauracji, jakby bar tutaj. I zamówiłem sobie czarne mojito. <laughs> Jo. Zobaczcie to. To są te owoce takie. Powiem wam szczerze, jeszcze nikt takiego drinka mi nie przyrządził nigdzie, jak podróżuję. Tak piękny i taki dobry, kurczę.
Okej, to moja limuzyna. <clears throat> Wracam. Widzicie, pełno takich małych punktów sprzedaży, głównie jakieś piekarnie, tak jak w Polsce, ale tego tu mi się wydaje, że jest więcej do wyboru. Na przykład tu macie, co tu macie? Pyszne pastry, jakie kanapki. Uuu. Powiem wam, uwielbiam takie aleje z drzewami, w szczególności w jesień. I widzicie, pełno sprzątaczy z tymi wózkami. Tego w Edynburgu nie ma. I kupiłem tego chimneya, komin. <clears throat> Zobaczcie, kolejni sprzątacze. Tego brakuje. A tu ostatnio byłem na drożdżówce z kawusią. Zobaczcie na tą bułę. Mm, masakra. Przecież tu są jakieś dwa ogromne sznycle. Mm.